Kobiety zawsze krzyczą.
To może ci pomogę.
Ale w czym? W praniu? Miałeś na to cały dzień.
Zawsze. I to na każdego, kto stanie im na drodze.
Szanowanie dla pięknej sąsiadeczki.
Panie Staszku, a pan się już uporał z tymi krzewami, które miał pan wyciąć za domem?
Ale nikt nie będzie na was krzyczał za to, że oglądacie ten film. Bo jak można być złym na kogoś, kto ogląda miętol irokeza?
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam widzowie! Bardzo miło mi was powitać w kolejny wtorek i w kolejnym miętol irokeza. Dzisiaj pod lupę bierzemy trudne sprawy, które są serio trudne, nawet jak na trudne sprawy. Zwłaszcza, że w odcinkach mieliśmy generalnie młode osoby, wiecie, wiek między nastolatkiem a po prostu dorosłym, ale chyba jeszcze nigdy nie zdarzył się taki pełny odcinek o osobach starszych. Tak bardzo pełny, że w dzisiejszym odcinku nie ma osoby poniżej sześćdziesiątki. A mimo to jest to jeden z najgorszych odcinków. Zapraszam na trudne sprawy.
Okazji czterdziestej rocznicy ślubu Franciszek kupił żonie bardzo drogi naszyjnik, na który długo oszczędzał i liczył, że niespodzianka zrobi na Jadwidze wrażenie.
Bardzo drogi naszyjnik, który wziął, pamiętolił z powrotem do opakowania. Jak ja bym za coś zapłacił bardzo dużo, to traktowałbym to jak dziecko. Jak kupuję sobie kurtkę za trzysta złotych, to ja myślę, że to jest już całe moje życie.
Tymczasem jego żona od dłuższego czasu jest zmęczona.
Nie ma co się dziwić. czterdzieści lat małżeństwa.
Dwa dni później Franciszek i Jadwiga siadają do swojej rocznicowej kolacji. Franciszek nie może doczekać się, żeby zobaczyć minę Jadwigi,
Niestety cały budżet poszedł na naszyjnik, więc zamiast wina mają sok z czarnej porzeczki, na talerzu kawałek sałaty i wędzony łosoś z Biedronki oraz pomidory pokrojone na ćwiartki. Pyszny obiad, pyszny.
gdy wręczy jej naszyjnik. Romantyczny wieczór psuje niespodziewana wizyta Barbary, dawnej przyjaciółki Jadwigi, z którą ta nie miała kontaktu od lat.
Ta dawna przyjaciółka Jadwigi wygląda, jakby miała może z trzydzieści, max czterdzieści lat. Kiedy one się przyjaźniły? Chyba jak ta Jadwiga była jej opiekunką.
Barbara powiedziała Tkaczykom, że jest w trudnej sytuacji życiowej i zapytała, czy w związku z tym może się u nich na jakiś czas zatrzymać. Jadwiga i Franciszek, mimo że niechętnie, zgodzili się na jej tymczasowy pobyt.
Dlaczego ona akurat przyjechała do ciebie?
A skąd wiesz? Może tak naprawdę przyjechała do ciebie, a nie do niej. W końcu to ty takie fajne naszyjniki kupujesz. I w końcu to trudne sprawy.
Po latach. Czy miałyście jakiś kontakt?
Zupełnie nie. Przed laty pokłóciłyśmy się. Jak wiesz przecież. Ale być może właśnie dlatego przyjechała. Może chce mnie przeprosić za tamte czasy.
Albo po prostu chcecie wykorzystać.
A o co właściwie wam poszło wtedy?
A kto by to teraz pamiętał po tylu latach?
Bardzo dużo osób by pamiętało, zważając na to, że tu musiała być jakaś wielka spina, przez co straciliście kontakt na bardzo długi czas.
Pewnie jakąś bzdurę.
No na pewno nie Barbara.
Aż tak ci przeszkadza jej obecność? Przecież mamy taki duży dom. A poza tym zawsze chciałeś, żeby tutaj coś się działo.
To teraz będzie się działo. Aż za dużo.
Ale myślałem o dzieciach, nie o dorosłych.
Myślałem, że naszą rocznicę spędzimy w domu sami.
Myślałem, że naszą rocznicę spędzimy na robieniu sobie potomstwa, albo chociaż udawaniu, że robimy.
Nawet nie powiedziałaś mi, czy podobał ci się prezent.
Jest bardzo ładny i o wiele za drogi. I o wiele za drogi.
Błagam, ludzie, ja, ja mówię, zwracam się teraz do was wszystkich, którzy oglądacie ten film. Przestańcie o czymś gadać, że jest za drogie albo za tanie, jak dostajecie prezent. Ktoś z własnej woli poświęca czas, poświęca swoje pieniądze, żeby kupić wam prezent, żeby zrobić wam przyjemność. To nieważne, czy robi własnoręcznie, czy wyda sto złotych, czy wyda pięć tysięcy, to jest prezent. Przyjmijcie go, nie róbcie dodatkowej przykrości osobie, która sprawia ten prezent. Wiecie, jak komuś jest smutno, kiedy dajecie mu prezent, a druga osoba mówi, no nie, no to jest za drogie, nie mogę tego przyjąć. Jakbym ja nie chciał, żebyś to wziął, to bym ci tego nie dawał. Doceńcie to, że ktoś chce dla was miło.
Ty jesteś dla mnie droga. Najdroższa.
Dobrze, obiecuję, porozmawiam z Barbarą.
Dzień dobry, gołąbeczki. O czym tak świergoczecie? Ale to pysznie wygląda.
Chciałbym kiedyś wstać rano, zejść sobie na dół, nie, do swojej wielkiej swojej willi, zejść na dół, zobaczyć na stole pięknie przeszykowane kanapeczki śniadaniowe i razem z moimi wszystkimi bliskimi usiąść i je zjeść.
Smakuje ci?
Mm, delicje, delicje.
To akurat są kanapki. Delicje będą na deser.
Zresztą u ciebie wszystko jest takie apetyczne.
Nie podobało mi się, jak swobodnie Barbara czuła się u nas w domu.
A mi się podoba, będzie co komentować. Początek może nie najciekawszy, ale mam nadzieję, że rozwinięcie będzie już konkretne.
Zgodnie z obietnicą daną mężowi, wieczorem Jadwiga postanowiła porozmawiać z Barbarą. Zniecierpliwiony i ciekawy wyniku rozmowy Franciszek czeka pod drzwiami pokoju gościnnego.
Wcale nie było widać, wcale. Nikt by się nie skapnął, że podsłuchiwałeś.
Podsłuchiwałeś?
No skąd? Przechodziłem przypadkiem.
Mhm.
Przypadkiem stanąłem i przypadkiem skierowałem ucho w waszą stronę. Totalny przypadek. Boże, co za zbieg okoliczności.
Dobrze, zgadza się, ale nic nie słyszałem.
Nie dziwię się, że nic nie słyszałeś. Ty podsłuchiwałeś z odległości dwóch metrów osób, które były w innym pokoju, za zamkniętymi drzwiami.
Nie będziesz zadowolony. Baśka zostaje.
Dlaczego?
Wiem, wiem. Naprawdę, chciałam ją delikatnie wyprosić.
No mówię, ale ona nic. Ani gdy grywa, no to łapię ją za fraki, próbuję wyciągnąć, a ona wtedy wyciąga kartę Uno. No i rozumiesz, wyprowadzam się.
I wtedy ona mi się zwierzyła. Zrozum, ona ma ogromne problemy.
Jakie problemy? Przy śniadaniu zachowywała się jak trzpiotka, jakby przyjechała na urlop do kurortu.
To tylko pozory. Ona tak stres odreagowuje.
Co takiego?
Partner, z którym była, zdradził ją i oszukał. Zostawił z kredytami, z długami.
To oszukał, czy ona bardziej dała się oszukać? Bo jak tak po prostu można kogoś zostawić z długami? Bierzesz sobie kredyt na siebie, nie? Ja sobie biorę kredyt na milion złotych i mówię, masz mój kredyt, weź sobie.
I na dodatek wymienił zamki w ich mieszkaniu.
Jak to?
Niezłe kwiatki, co?
Kwiatki? Bardziej takie gówno.
Ona jest kompletnie zagubiona i rozbita. Dlatego, ale proszę cię, nie złość się na mnie. Powiedziałam jej, że może zostać tu tak długo, jak będzie chciała.
No i elegancko, ona już się zadomowiła. Wy niedługo umrzecie, a ona weźmie ten dom w spadku.
Od niespodziewanego przyjazdu Barbary minęło kilka dni. Kobieta zaczyna czuć się u Tkaczyków zupełnie jakby miała z nimi mieszkać już na stałe.
No bo ona będzie mieszkać tutaj na stałe.
Franciszek jest tą sytuacją coraz bardziej zmęczony. Stara się każdą wolną chwilę bez Barbary spędzać aktywnie z żoną.
Jestem strasznie głodny, mógłbym schrupać.
Mnie?
No, akurat o śniadaniu mówiłem.
Zapraszam, jestem apetyczna.
Jezu, Baśka, przepraszam, tak mi wstyd.
Wstyd ci, że podoba ci się atrakcyjna kobieta?
Wstyd ci, że chcesz wy... przyjaciółkę żony?
Nie.
Nie podobam ci się? Nie jestem atrakcyjna?
Nie, to znaczy, tak, jesteś atrakcyjna, ale mi się nie podobasz.
Nie?
Nie. Rób to śniadanie, bo wszyscy czekamy, żeby coś przekąsić.
Nie, nie o to chodzi. Ja nie patrzę na inne kobiety poza Jadzią.
A to czemu masz w takim razie teraz otwarte oczy? Proszę je zamknąć szybciutko, raz, dwa.
Gdzie jest właściwie Jadzia? Zawsze o tej porze jemy wspólny obiad.
Obiad? Jest ósma godzina, p***ie.
No to chyba nie dziś. Dzwoniła do mnie, że musi zostać dłużej w pracy.
Jak to? Dzwoniła do ciebie, nie do mnie?
No może nie miała głowy.
Nie no, niech głowę ma. Ja wolę, żeby jeszcze miała głowę, nie chcę odcinka z żywymi trupami.
Głodny nie będziesz. Zrobiłam gołąbki, podobno bardzo je lubisz. No co się tak gapisz? Siadaj. Spróbuj.
A ziemniaczki, surówka, jakiś kompocik? Co ma suche gołąbki wpierdać?
Smakuje jak...
Jadzi?
Nie, jak pierdolony syf. Totalnie niedoprawione. Mięso jest surowe, kapusta niedogotowana, strasznie twarda. Co ty mi k***ałaś?
Następnego dnia Barbarze udaje się namówić Franciszka na Nordic Walking. Mimo że się wzbraniał, bo nigdy nie próbował i nie chciał zrobić z siebie pośmiewiska, po treningu jest w doskonałym nastroju.
Nie uwierzysz, na co dałem namówić się Basi.
Na chodzenie z patykami. To dzisiaj mój ulubiony sport ekstremalny.
Dobrze, dobrze, opowiesz mi później, śpieszę się.
Ale dopiero co wróciłaś.
Nie każdy jest na emeryturze. Jakbyś zapomniał, ja ciągle pracuję. Wpadłam tylko na moment po dokumenty.
Jadzia zawsze stawiała obowiązki na pierwszym miejscu.
Ktoś musi.
A czy ty nie przesadzasz z tymi nadgodzinami? Może ten nowy szef pracy za bardzo ciebie eksploatuje?
Może, może. Jakie to ma teraz znaczenie?
W sumie dość spore i to nie teraz, a ciągle.
Przecież się nie zwolnię z pracy. A poza tym tak jest zawsze. Każda nowa osoba robi nowe porządki i przez to tylko jest większy bałagan.
Moja biedna, dzielna żona.
Zostaw, mówiłam, że nie mam czasu.
Ona teraz nie ma czasu na żadne przytulaski, rozumiemy się? Tylko praca, spanie, praca, spanie, praca, spanie. I co trzy dni gołąbki, a potem znowu praca, spanie.
Nawet na małego przytulaska.
Jesteś spocony po treningu.
To nie po treningu akurat, a przynajmniej nie tym z patykami.
Ja muszę wracać do biura. Nie mam czasu na kolejne przebieranki.
E, To co? Może pokażę ci, jak rozciągnąć się po treningu.
Indywidualne lekcje z rozciągania. Ja wiem, jak to się skończy, zawsze kończy się tak samo.
Wieczorem Franciszek próbuje zacząć rozmowę z Jadwigą. Chce wyciągnąć od żony, co ją trapi i pomóc jej rozwiązać problem.
O, znalazłem cię.
Znaleziona! Teraz ty szukasz, licz do stu, szybko!
Nie wiedziałam, że bawimy się w chowanego.
A mój skarb nadal w niehumorze.
Po prostu jestem zajęta.
Czajcie widzowie, że ona pracuje dwadzieścia pięć godzin na dobę? Ach, te szalone życie dorosłych. Bądźcie dziećmi, póki możecie nimi być.
To może ci pomogę.
Ale w czym? W praniu? Miałeś na to cały dzień. Naprawdę nie wiem dlaczego, jeżeli nie powiem wywieź pranie albo zbierz pranie, to nie możesz tego zrobić.
Ale to nie Franciszek zawinił, tylko ja. Odciągnęłam go od sprzątania i zabrałam na trening.
No oczywiście, bo Franciszek ma pięć lat i nie ma własnego rozumu.
Teraz jak tak na niego patrzę, nie? Jak sobie tutaj stoi, to faktycznie wygląda trochę na takiego zmieszanego pięciolatka, który nie wie, co zrobić i nie wie, co powiedzieć.
Ostatnio widzę, że jesteś stale nie w humorze.
A jak mam nie być, skoro wszystkim muszę się zająć?
On się zajmie przyjaciółką.
Liczyłam na to, że przejdziesz na emeryturę, będziesz miał więcej czasu, przejmiesz część obowiązków domowych.
A ty ze kur... dylami po mieście chodzisz.
Powiedziałam wszystko, co miałam do powiedzenia. Będziesz tak dalej stał jak słup soli?
Zapitalaj, robota czeka, ruchy, ruchy!
Następnego dnia Franciszek wciąż przeżywa kłótnię z Jadwigą. Ponieważ nie może znaleźć sobie miejsca w domu, wychodzi popracować w ogrodzie. Tam zagaduje go jego sąsiad.
Ej, a te winogrona to w sumie czyje są? Trochę jego, trochę tego sąsiada, czy, czy jak to działa?
Uszanowanie sąsiadowi.
A, dzień dobry, dzień dobry, panie Staszku.
Widzę, sąsiad zmęczony domowymi atrakcjami. Jednak od przybytku czasem głowa boli, co?
Nie rozumiem, o co panu chodzi.
No jak to, co? Z pana taka cicha woda, panie Franku. Niby taki spokojny, a tu dwie kobitki w domu. I żonka elegancka. No i ta druga, niczego sobie.
Super sąsiad, miły, bardzo fajny. Jak kiedyś zbuduję dom, to chcę się otaczać tylko takimi sąsiadami. Będziemy razem dzielić winogrona.
To za gościa macie.
Chodzi panu o Basię? To przyjaciółka mojej Jadzi. Pomieszkuje u nas.
Nieźleś się pan na tej emeryturze urządził.
A daj pan spokój, z jedną kobietą ciężko wytrzymać, a co dopiero z dwiema.
Co racja, to racja.
Widzę, że się dobrze bawisz. Widzę, że się dobrze bawisz.
Nie masz prawa się śmiać i mieć dobrego humoru. Zapier... Wywiesić pranie. Trzeba jeszcze pozmywać naczynia, odkurzyć, pomalować ściany, podokręcać śrubki w krzesłach, przepchać rury, naprawić mikrofale, zrobić obiad i skosić trawę. Zapraszam do tańca, masz godzinę, żeby zrobić wszystko.
Super, że chociaż ty masz dobry humor.
Też się cieszę, bo jakby mi przez cały odcinek chodziła taka baba i zrzędziła, to bym k***a nie wytrzymał.
Coś się stało, kochanie?
Nic. Poza tym, że znowu nie zrobiłeś zakupów, których miałeś zrobić, to zupełnie nic.
Ale przecież nic nie mówiłaś.
Czy ja ci muszę wszystko mówić? Czy ty nie widzisz, że chleba nie ma, że masło się skończyło? A co? Może mam ci jeszcze gołębia z informacją wysłać?
Masz to ty się uspokoić, bo zaczęło ci odpierać. Zaczynam się poważnie zastanawiać, czy ta twoja przyjaciółka nie jest jakimś k***a horkruksem, bo nagle odkąd ona przyjechała, ty się stałaś jakaś nie do zniesienia.
Szanowanie dla pięknej sąsiadeczki. Chyba wiem, co pan miał na myśli.
Panie Staszku, a pan się już uporał z tymi krzewami, które miał pan wyciąć za domem?
Ona wszystkim ułoży życie. Ja tylko czekam na gołębia od niej, czego ja jeszcze nie zrobiłem.
Święta racja. Dobrze, że pani przypomniała o tym. Idę do roboty. Trzeba się wziąć.
Dobrze, idę po te zakupy, a ty już nie krzycz.
Czy ty czasem nie przesadzasz?
Nie przesadzasz? Czy ja krzyczę? Ja ani jednego słowa donośnym głosem nie powiedziałam!
Dwie godziny później Franciszek wraca z zakupów. Towarzyszy mu Barbara, która słysząc wyrzuty, jakie mężczyźnie robiła Jadwiga, zaoferowała mu swoją pomoc.
Gdyby nie ty, nadal bym stał przed warzywniakiem i zastanawiał się, która to jest sałata maślana, a która lodowa.
Ma słowa. I k***a, można te dwie sałaty ze sobą pomylić. Ja mając dziesięć lat wiedziałem, czym one się różnią.
Wieczorem podbudowany przez Barbarę Franciszek próbuje zbliżyć się do żony, zbudować przyjemną atmosferę i szczerze z nią porozmawiać.
Co robisz?
Co robisz? Nie widzisz, że teamfight teraz mam? Ulti, ulti, ulti. Nice, dobrze, puszujemy wieżę, midem, midem, midem.
Przytulam swoją piękną żonkę. Dlaczego nie nosisz naszyjnika, który dostałaś w prezencie?
Bo mam dziesięć tysięcy w portfelu.
Jestem zajęta.
A czy pani przypadkiem nie jest już po godzinach pracy? To trzeba przeprowadzić jakąś inspekcję.
Co robisz, a jak mi się zmiany nie zapiszą?
Nie rozumiesz, że nie zatrzymam gry multiplayer? Tam nie ma pauzy!
Jesteś jak dziecko, ile razy mam ci powtarzać?
Ale ja chcę ci pomóc.
Przeszkadzając? Mówiłam ci, że mam teraz w pracy ciężki czas.
Masz generalnie ciężki czas. Widzę, że nie tylko w pracy, bo w życiu też.
To powiedz mi, co mam zrobić, żeby mógł ciebie wesprzeć. Cokolwiek zrobię, to zawsze jest nie tak.
No cóż, taka już rola faceta w społeczeństwie.
Już naprawdę nie wiem, nigdy tak nie było.
Co ty robisz?
Nie widać? Wychodzę.
Wyp***ala z kraju, ale to może i lepiej.
Barbara stara się na wszystkie sposoby poprawić mu nastrój. W końcu proponuje, żeby napili się wina.
Trzeba sobie poprawić jakoś humor.
Spróbowałem i nie pomogło.
To sprawdź, czy zadziała przy drugiej lampce.
Drugiej, trzeciej, potem butelka wody, rum, whisky, po którymś na pewno zadziała.
A widzisz? Od razu atmosfera jest taka jakby przyjaźniejsza.
Taka bardziej rozmyta. Zamiast dwóch palców widzę k***a dwadzieścia osiem.
Zawsze uważałam, że bardzo męski i pociągający z siebie mężczyzna, nawet mimo tego twojego wycofania i milczenia. A może właśnie dlatego.
Pierwsze objawy stanu upojenia. Co ja gadam? Stanu totalnego napierdolenia się alkoholem.
Co my, co ja?
Co ona, co wy, co my, co ja?
Bardzo cię przepraszam. To, to, to wino. Bardzo cię przepraszam.
Ale daj spokój, przecież <laughs> nic się nie stało.
Już jestem.
Szkoda. Nikt nie tęsknił.
Następnego dnia wczesnym rankiem Franciszek wciąż przeżywa to, co się wydarzyło w nocy. Pełen poczucia winy zbiera się na szczerą rozmowę z żoną.
Dlaczego nie śpisz? Źle się czujesz?
Dlaczego nie śpisz rankiem? Źle się czujesz? Masz gorączkę? Ludzie nie wstają o tak wcześnej porze. Zwłaszcza starzy ludzie. Wcale nie mają czegoś na bani, że o punkt godzina czwarta oni wstają z łóżka i zaczynają sprzątać dom. W ogóle!
I pocałowałem Basię. Ale to był tylko moment zapomnienia. Po sekundzie to przerwałem. Słowo.
To prawda, równo sekunda.
Nic nie powiesz?
Szczerze, nie bardzo wiem co.
To dlatego, że cię zraniłem? Wiem, kochanie. Wynagrodzę ci to. Obiecuję.
Raczej dlatego, że nie pojmuję, dlaczego zadręczasz się taką bzdurą, jeszcze mi nie dajesz spać.
Pochudzisz ludzi po...
Dla ciebie to bzdura?
Przecież nic takiego się nie stało.
Jak to? Przecież ja, yy, Barbara.
Ty nie jesteś Barbara, pomieszało ci się we łbie.
Następnego dnia Franciszek bardzo stara się wynagrodzić Jadwidze niefortunny pocałunek z Barbarą. Zarezerwował stolik w ulubionej restauracji żony. Wracają właśnie z wykwintnej kolacji.
Musiał częściej zabierać ciebie na takie kolacje.
Czemu oni o ósmej rano jedzą obiad, a o dwunastej kolację? Czy starzy ludzie naprawdę żyją w innej czasoprzestrzeni?
A może porozmawiasz z nami, załatwisz wyprowadzkę Barbary.
Co? Ja mam wypraszać przyjaciółkę w potrzebie? Bo ty nie radzisz sobie z emocjami?
Nie wiem, kto tu sobie z emocjami nie radzi.
Przyzwyczajaj się. Niedługo zostaniecie sami.
O czym ty teraz mówisz?
Wyjeżdżam na szkolenie służbowe jutro.
Boże, serio, czekałem na informację, że został jeden dzień życia czy coś. Zaskoczył, oj ty, ty!
Po kłótni Franciszek spędził noc na kanapie w gabinecie. Mimo tego następnego poranka przygotował Jadwidze prowiant na drogę. Chce jej go dać i się pożegnać. Ku jego zdumieniu Jadwiga stoi przed domem z nieznajomym mężczyzną.
To listonosz.
Co ty tu robisz?
Nie widać?
Nie rozumiem.
Daj spokój. Przecież jesteśmy dorośli.
Basiu, posłuchaj, po ostatnim incydencie mogłaś wyciągnąć mylne wnioski. To moja wina, bo to ja dałem tobie sygnały. Ale my, y, ja, ten pocałunek to była wielka pomyłka.
Też tak uważam. Był taki krótki.
Sekundy trwał, dokładniej mówiąc.
Tak nie można.
A niby dlaczego, skoro łączy nas gorące uczucie? Nie wypieraj się go, Franiu.
Ale...
Wyjazd się opóźnił.
Co już jej ma nie być i możemy uniknąć narzekania dwadzieścia cztery na dobę i krzyczenia na wszystko i na wszystkich, to wróci, pojawi się, kur... Pum i jest.
Natychmiast po niefortunnym incydencie Franciszek za wszelką cenę chce zatrzymać żonę i wyjaśnić całą sytuację.
Jadwiga, ten pocałunek to nie była moja inicjatywa.
Przepraszam, ale strasznie rozbawiło mnie to, jak on się położył na tym aucie.
Co ty wyprawiasz? Kompletnie ci odbiło, to nie cyrk.
Nie odjedziesz, dopóki nie porozmawiamy.
Odsuń się i nie rób głupot.
Głupotą będzie, jeżeli pozwolę tobie odjechać bez wyjaśnienia, bo ja i ty masz coś do wyjaśnienia.
Jak tak będziesz krzyczeć, to zaraz stracisz głos i już nigdy nic nie wyjaśnisz.
Ja? Niby co?
Tego faceta, z którym widziałem cię pod domem, jakby się wtulałaś w rękaw.
Nie bądź śmieszny, to mój znajomy.
Jakoś go nie znam. Jakoś go nie znam.
Bo to jej znajomy, a nie twój, co bardzo dobrze podkreśliła w zdaniu.
Myślisz, że tłumaczyć się z każdej poznanej osoby?
Ten facet nie wyglądał na zwykłego kumpla.
Aha, i dlatego ty postanowiłeś wskoczyć Barbarze do łóżka, tak na wszelki wypadek.
Ale to nie ja i nikomu nie wskakiwałem. Za to ty obściskiwałaś się z tym, z tym gachem.
Dobra, szkoda czasu, koniec gadki. Twoje problemy emocjonalne rozwiązuj sam. Tylko uważaj, żebyś nie był przy tym śmieszny.
Pamiętaj, nie wolno być śmiesznym, tylko cringe, tylko cringe!
Serce.
Ojejku! Nie przejmuj się tak! Przecież nic się nie stało!
Nic się nie stało? Jadzia odjechała.
Ale ona codziennie odjeżdża do pracy.
Ale ja jestem i zostanę z tobą!
Ty chyba całkiem zwariowałaś. O czym ty w ogóle mówisz? Ta cała sytuacja to twoja wina.
Franiu, nie gorączkuj się tak!
Zniszczyłaś mi życie.
Franek! Franio! Co ci jest?
Aha, zmęczył się i postanowił pierdolnąć sobie drzemkę pod gołym niebem, popatrzeć w gwiazdy, wiesz, dotlenić mózg. Ciepło jest, to trzeba korzystać.
Pomocy! Franek!
Co się stało? Jezus Maria, panie Franciszku!
Niech pan nie biadoli, tylko dzwoni po karetkę natychmiast.
Tak, już.
Franek, Franiu, Franciszek.
Frankenstein, Frano, Francesco, Francini, Franco.
Roztrzęsiona Jadwiga, która dopiero co dowiedziała się od sąsiada, że Franciszka z podejrzeniem zawału zabrała karetka, wpada na jego oddział.
Mamy kolejne wyniki badań Franciszka Tkaczyka.
I co?
No i właśnie nadal nic.
Ale czemu my krzyczymy? Nie wiem, reżyser tak kazał! A, okej, to dalej krzyczmy, żeby każdy słyszał, co mówimy.
Martwi cię to? To chyba dobrze, abyśmy miały więcej zdrowych pacjentów.
No niby tak, no zastanawiam się tylko, skąd w takim razie takie złe samopoczucie u pacjenta, nie?
Przecież to oczywiste. On nie choruje fizycznie, cierpi jego dusza. Cierpi jego dusza.
Pielęgniarka Coelho, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
No a ta kobieta, co tutaj nie odstępuje go na krok w szpitalu, no ta taka wygadana.
To jest właśnie ta przyjaciółka. A salowa mówiła, że ten pacjent mówił, że Tkaczyk mówił.
Że mały polec u stopy mówił, że paznokieć mówił, że nikt nic nie mówił.
Niezła heca. Lekarze dwoją się i troją, żeby zdiagnozować pacjenta, a tymczasem jemu po prostu pękło serce.
I to chyba dosłownie jak miał zawał. Zaraz wszyscy tam dostaną zawał, wszyscy! Widzowie, usiądźcie i lepiej już zawołajcie psa, żeby w razie co was pilnował, jakbyście mieli umrzeć.
Co pani jest?
Idę po lekarza.
Nie, nie, nie trzeba. Proszę mi tylko powiedzieć, na której sali leży Franciszek. Franciszek Tkaczyk.
Na, na dziewiątce, ale zaraz, zaraz, kim pani jest dla pacjenta?
Jestem najgłupszą kobietą na świecie.
A to przepraszam, niestety nie może pani wejść na salę. Głupim wstęp wzbroniony.
Jadwiga odnajduje wreszcie Franciszka na sali. Kobieta nie potrafi stłumić swoich emocji.
Jadzia, kochanie, jesteś tu przy mnie.
Nie ma jej, to iluzja, to czarna magia.
Tak, jestem.
Co się stało? Dlaczego ty płaczesz?
Jestem największą idiotką na świecie.
Co? Co ty mówisz?
Błagam, wybacz mi.
Ale to ja powinienem prosić ciebie o wybaczenie.
Franiu, daj spokój, to nieistotne.
Franek, nie wkurwaj mnie. Wybacz mi i tyle, przestań się ze mną wykłócać.
Wyjdź stąd, proszę!
Hola, hola, nie tak się umawiałyśmy.
Zrywam wszystkie umowy, cofam!
Tak nie można.
Zaraz, jakie umowy?
Nie igraj ze mną.
Nic nie rozumiem. Jadzia, o co tu chodzi? Jadzia, wytłumaczysz mi to?
Franciszku, ja, ja nie wiem, jak ja, ja muszę jakoś to powiedzieć.
Póki co to pan Franciszek, przepraszam panią, przepraszam, musi jechać na badania.
Tutaj nigdy nikt nikomu nie da nic wytłumaczyć. Nie i...
Kilkadziesiąt minut później zdenerwowana Jadwiga czeka z Barbarą na powrót Franciszka z badań.
Muszę z tobą porozmawiać.
Nie, to ja pierwsza muszę.
Nie, ja pierw chcę pogadać. Co tam u ciebie, Franio? Jak tam się żyje? Chuj, co? Hmm.
Basiu,
Basiu, wypie...
wyjaśnisz mi w końcu, o co tu chodzi?
To ja wplątałam cię w ten romans z Barbarą.
Ja ją zaprosiłam. Wszystko ukartowałam.
Co za akcja?
Dlaczego? Czekaj, czy ty szukałaś pretekstu, żeby odejść?
Tak, będę musiała odejść.
Czyli jednak deduwa. Trochę Sadek. Sadek też, bo to koniec odcinka. No niestety widzowie, nic nie może trwać wiecznie. A na pewno nie miętol irokeza. Dlatego też zawsze nadchodzi ten moment, kiedy trzeba się pożegnać. Ale z tym samym nadchodzi moment, kiedy jest słówko na koniec, czyli nasza ulubiona, interaktywna zabawa na YouTubie, gdzie wy piszecie komentarze, a ja je czytam i serduszkuję. Dzisiaj piszcie zdania ze słowem Francesco. A takie wyzwanie. Zobaczymy, jak kreatywni jesteście. Zapraszam was oczywiście do zostawienia łapki w górę, subika i zajrzenia na inne moje socjale. Będzie mi bardzo miło i będę bardzo wdzięczny. To będzie takie idealne podsumowanie tego roku, jeżeli serio wbijecie, zasubujecie, zafollowujecie i dacie łapeczkę. A my widzimy się już niedługo, bo ostatniego dnia grudnia, czyli w piątek, trzydziestego pierwszego o szesnastej. Trzymajcie się i nie puszczajcie. Na razie i po!
Do czego służy toster? To bardzo, bardzo proste. Do opiekania grzanek, kiedy nadchodzi ranek. A kiedy się pozmienia tostera ustawienia, to służyć mu jest dane i do zwęglania grzanek.